Halo, policja! Policja!
Ty, ale kiedyś byłem w Poznaniu z dwa miesiące temu, to tak akurat była zbiórka pod jakimś klubem, takich dwudziestu kurwa.
Dzień dobry. Co? No. Za co?
Czy będzie coś grubego na kanale Bungee niedługo? Tak. Marian i Bandura będą na filmie, także wyczekuj. To będzie mega grube akurat.
Nic mi nie wadzi, to jak najbardziej.
No nie no, nie przesadzaj, no na przykład y, chyba imigrantów byś nie chciał wpuszczać do kraju, a był ostatnio proces w Poznaniu.
Y, le legalnych jak najbardziej, jeżeli chce tu pracować, jeżeli chce tutaj
No ale mu mówię o takich, wiesz o co mi chodzi, kur...
Nielegalnych, absolutnie nielegalnych, absolutnie nielegalnych byśmy nie chcieli tutaj.
Nielegalnych, no. Jak ja chłopie ci powiem tak, lepszą ci historię opowiem, to możesz szokować ludzi na przykład na TikToku, ale ja jako osoba właśnie, która jest jakby imigrantem w Polsce, yy, mam ulgi podatkowe, na przykład, nie wiem, ja widzowie zarobiłem w lutym tam milion chyba trzysta i zapłaciłem z tego tylko dwa procent podatku, przez to jestem imigrantem.
Odkręciłem wszystkie śruby, ale dodatkowo kierownica jest z tyłu trzymana takimi śrubkami. Tutaj wykręciłem, bo jest do niej, zobacz, kur... bo jest do niej dojście. A tu jest kolejna śruba w tej dziurce i tu jest to. I nie jesteś w stanie się przez to dostać do tego. Kurwa. Grzechotka nie działa. Kurwa. Przysięgam, bym ci tą grzechotkę kurwa w łeb za ci teraz zobaczył, rozumiesz? Grzechotka nie działa, bo jak założysz grzechotkę i próbujesz to wykręcić, to to jakby ten fragment, który odstaje, wbija się w kierownicę i nie jesteś w stanie kurwa nacelować na śrubę. Kumasz kurwa bazę.
Opa! Koleżko! Chodź na chwilę! Chodź, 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 chodź! Chodź! Chodź, chodź, co chciałeś mi w nocy zrobić, ty kurwa, co? Chodź, pogadamy! Chodź, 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 chodź! Gdzie do wody? Pak, spi***a teraz, wiesz, że mu wyj... Chodź na chwilę, chodź, pogadamy. O, ty, teraz cię mam! Goń go, goń go, goń go, nie chcę zmisować. W ślepy róg cię zapędzamy, w ślepy róg. O, i co teraz? Kurwa, nie trafiłem. Pierdolę to.
Gdzie spokojnie, bo już ja emerytura, już mówiłem, ja tego. Mi starczy już. Limeny zmienił. Cały skład Inercji tylko wymienił. Bo z Hasanem nigdy nie grałem, a z tamtymi mi się dobrze grało, ale ja nie wiem, jak, jak oni grają.
Mów, mów, bo ja tu...
Nie oglądałem żadnego meczu, nie wiem, co się dzieje. Ciężko mi powiedzieć. Neex nie, bo on w Valoranta grał, człowieku. On jest skończony już. On w żadnym teamie polskim nie, nie powinien grać w C S A. Takich się nie, nie, nie bierze z powrotem.
No to
E, mi nam pieska jest najwygodniej. No tak o. I sobie tak.
A wiesz, jak jeszcze robią? Że musisz... Nie, nie, musisz bardziej się tutaj, o, ja ci, no, ja ci, ja, ja, tu, tu, o, dokładnie, jeszcze, jeszcze, mocniej, jeszcze, a najlepiej jakbyś jeszcze po, weź, no,
Jak bardziej tutaj? W sensie. No tak, no. Jeszcze. Ja nie mam kręgosłupa z gumy, no!
o.
O tak! <laughs> Kurwa, z gada.
A jeszcze ciekawsza kwestia. Mojej mamy brat, yy, czyli mój wujek, to jest w wieku Chrisa, on na przykład usypiał tak, że jak miał poduszkę, to kładł się na boku, znaczy kładł się na brzuchu, yy, kładł się na brzuchu, robił poduszkę, tak dawał sobie pod ręce i o tak usypiał. Przysięgam wam, przysięgam wam, to nie jest fake, nie? To nie jest fake i on tak usypiał. Przysięgam wam. Przysięgam wam. To nie jest kłamstwo. Mogę do mamy zadzwonić.
Nikt tak nic nie czuje. To ta kwinta tak to szło, wyżej mur, jak niżej mor.
Kik uratował polski streaming. Tak, no.
Niewdzięczny król założył halleluja, halleluja.
Dawajcie, zróbcie Bandurze taki odcinek, że przez sto dni musi chudnąć, ale z zasady to co dziesięć dni musi schudnąć co najmniej trzy kilo. A jak tego nie zrobi, to je g***o twoje i Merghaniego. Ja pierdolę, minion. Witam k***a w bungee. Poproszę o twoje dane na privie, PESEL, numer dowodu, ee, datę urodzenia, imię i nazwisko i k***a dzwoni jutro do księgowego i dostajesz umowę o pracę. Człowieku, jaki odcinek, jaki bęgier.
Już myślałem, że w oko dostałem.
Co? To ci nie zaboli w ogóle.
Nie ruszaj się. Gotowy? Odejdź, odejdź, odejdź!
Nie wiem, ja się przestraszyłem, bo na mnie poleciało i mówię...
Czekaj, zabezpieczę go.
Już jestem. Wulkan może wyjść, uwaga. Dobra, plan jest prosty. Teraz to jestem kur... niezniszczalny, więc robię... Mówi się wyjść.
Ty mi odmówiłeś dwa razy tobie, gdzie ja się pytałem o twojego streama. Ja nie robiłem rypu siebie, jak Bandura ci kiedyś zrobił, bo zobaczył, że są liczby, tylko wiesz.
Ale ja ci, ja ci odmawiam, ale to akurat fakt z bandurą. To tam jest syndrom jedynaka.
No.
Ty, ty, o dziwo, ty jesteś jedynakiem, ale tak nie masz, nie wiem, jesteś wyjątkiem potwierdzającym regułę.
No. No. No.
Ale zauważ, że ja ci odmawiam z prawdziwych powodów, a ty mi odmawiasz na przykład, bo mówisz, że kurwa, nie wiem, Agata ci jednej skarpetki nie przyniosła, więc już ci się w ogóle nie chce nic zrobić.
Ej, dobra, ja przysięgam, jakbym teraz się miał pod ręką, ci tak za***ał z partyzanta, bym podszedł niby, że kurwa, chcę cię przeprosić, ci wy... taką bułę, żeby cię zwinęło z tego fotela. Im ci w... Nie, o ty sz***a to i nie. Rozwścieczyłeś mnie teraz.
Jak ty normalnie mówisz, że kurwa, jak buta nie możesz znaleźć, to już jesteś tak w że cały dzień się nic nie chce i siedzisz na kanapie i pierdolisz.
Jak mogę buta nie znaleźć, jak zobacz ile mam butów za sobą, tak? Ja mogę buta nie znaleźć.
No ale dwa różne, jak ci kurwa, tylko masz dwa różne przygotowane, to już kurwa, całe dwa wały, kurwa.
No. A.
trzydzieści siedem.
Tak.
A, to to kurczę, nie za koniecznie z tobą, co? A za co ty tam siedziałeś za pierwszym razem?
Yy, pedał chciał mnie wypierdolić i go zabiłem w obronie koniecznej.
A ty nieumyślne spowodowanie śmierci, tak?
Przekroczenie granic obrony.
Koniecznej. No i
Ja pierdolę, troluję.
koniecznie z tobą.
No nie wierzę!
Jest! Proszę! Jest! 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 Pal się! A! A! Kur... Proszę cię! Pal to! Zapal to! Nie! Je! Zapal! Pal! Ja się palę! Proszę cię! Zapal to, zapal to! Chodźcie kur... teraz! Ej kur... się, gdzie ja jestem? O
Co ja, obcin co ja obcinałem? A nagrywałem odcinek z twoim starym, wiesz, że me, y, metamorfoza Menela.
Nie, właśnie, bo tylko, że cholera moje pytanie może też być, tylko może jeszcze dołożę.
I go właśnie obcinaliśmy, ale on nic nie jarzył, bo za***ny wodą siedział i spał na fotelu, a Kuba go obcinał.
Bo ja chciałem ci, Leksi, zadać takie pytanie, może ma...
No, jadymy, trzymajcie się panowie. My się już żegnaliśmy. Ej, daj mu, daj mu! Jak ten na TikToku taki, co chodzi? Daj mu! Przepraszam! Jak pan zarobił na ten samochód?
Ja?
No.
Nie mogę powiedzieć. Nie mogę Ale jesteś malutki.
To nic.
<laughs> Widziałeś takiego ostatniego?
No, no, widziałem, widziałem.
Ale jesteś malutki. Prowadzę salon kosmetyczny.
Dobra, to trzymaj się.
Co to kur... jest? Ej, i, i, box? No dawaj, dawaj, no! Sorry, o***ało mi.
Didn't receive that. Repeat the message. Repeat the message.
Pit stop na tym okrążeniu.
That was our last stop. No more scheduled pit stops.
A, nie mam więcej.
Let's go. Are you all right? Sit tight. The marshals are on their way.
A, kolejny ban!
Kolejny ban dostałem od niej. Od jej moderatorów. Za to, że powiedziałem, że ją kocham, mnie nie zależy. Kolejny ban, kolejny ban. Kolejny ban dostałem. Już drugi. No a nie będę z tą dziwką rozmawiał. Z tą dziwką z Roxy.
Tak. Bo wiesz czemu? Bo on streamuje teraz na Twitchu, a na Twitchu jest dużo cenzura, on nie
Solidna fałda.
Trzeba Dlatego?
może być tym chujkiem takim.
A.
Nie, nie dlatego, po prostu, po prostu.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy całego Twitcha.
Pozdro, k***a!
A mówiłem, a mówiłem, że nie wystrzelę się ze wszystkiego, <laughs> ale zaczęliśmy program, on już, no to mam tutaj shota.
Karabinki dla ciebie. Uuu. Goryle. A, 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 a. A nie karabinki to chyba tak. Karabinki dla ciebie. Papryka to se nie radzi, k***a. Typy nie umieją jednego gościa złapać. Jak coś.
Dawać dzień, proszę, dajcie już dzień, bo się spociłem jak... Nic nie widzę. O! O! Boże! Boże, k***a! Proszę, dajcie już dzień, proszę was! Ale ich jest tu. Zostaw mnie! Zostaw mnie! Pal się, pal się! O! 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 O kur... Boże! Atakują mnie! Atakują mnie! Ciekawe, co sąsiedzi myślą. I okno na pewno k***a, otwarte. Proszę, dajcie już dzień, bo się spociłem. Ej! Nie! Nie! O! O! Kurwa, wypalej, pal się, nietoperzu! Proszę, zostawcie mnie już. Ej, ja pierdolę tą grę, to mia... mia... Kurwa, p***cie, p***cie! Mam nadzieję, że ta pochodnia jeszcze... O!
Jak słyszałem jego wypowiedzi, te tam co był na podcaście, to on ma serio prze***ne, nie? Tym bardziej, że on już jest też starym dziadem, nie? Bo pamiętajcie to, że Tuszol jest stary, więc wszystkie dziewczyny z jego rocznika, które były fajne, które były dobre i które były dobrym materiałem na żonę, już są mężate. Czyli mają już męża, pewnie mają już dzieci, pewnie mają już dom. Te, co zostały, no to odpadek. Czyli laski, które z jego rocznika są... Ee, no, no wiecie o co chodzi. No prawdopodobnie... Ee, no to no, wie, no wiecie, tak? I trzecia perspektywa, że nawet jeżeli by sobie szukał młodszej dziewczyny, to i tak ta młodsza dziewczyna go będzie znała, więc on teraz nie jest w stanie w stu procentach powiedzieć, czy to jest rzeczywiście prawdziwa relacja, czy to jest relacja spowodowana tym, co się dzieje w jego życiu. Więc na przykład Tuszol ma serio prze... i, i mu współczuję akurat tego.
<laughs> Dzisiaj gadaliśmy z, Se z Sebą, się spotkaliśmy przypadkowo, bo ja pojechałem z Ulfikiem na kosza. I nagle ktoś szarpie za klamę, mówię, kurwa, co to za p się tu dobija? I nagle się otwierają drzwi, a tam kurwa Neex i, i Stomp. I tak na siebie spojrzeliśmy krzywo, ale potem słyszeliśmy, że jesteśmy ziomkami. No i, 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 i Trela za chyba z godzinę waiting screena, bo co chwilę, bo siedzieliśmy, gadaliśmy, ja mówię, dobra, weź jeszcze tam, pisz do tego Zyroxa, żeby jeszcze pół godzinki za... I tak dziesięć minut, dziesięć minut, dziesięć minut. I właśnie gadaliśmy, że mówił mi Seba, że już tak widział ostatnie streamy na Kiku, że już powoli przydżumienie się odpala. <laughs>
Za dale... Za daleko jest ten autopit. Za daleko z tego pitu na gazie się wyjeżdża.
Damage to your front wing, damage to your front wing. Suggest we box to change it.
Dobra, to nie ma co jeździć. Nie chcę się.
Wow, that was a
Załóż opony miękkie.
Confirming that we're fitting intermediate tires.
Jakiego mi dał? Żółte chyba. Co mi deszczówki dał? ja pie...
Nie, no
Co on mi kurwa dał?
<laughs> No nie mów, że deszczówki.
Jest koniec świata, jeśli będę musiał zrestartować komputer.